Dzień dobry Państwu, Tomasz Pajęcki, Rozmowy Rzeszów Info. Moim gościem jest pan senator Kazimierz Jaworski, były senator PiS. Panie senatorze, jest pan bohaterem mediów ogólnopolskich. Piszą o fotowoltaice, o pana przedsięwzięciu, ale chyba nie tylko pana przedsięwzięciu i wielkiej porażce. O co chodzi?
Nasz projekt fotowoltaiczny, kilkanaście lat temu powstał pomysł, jeszcze w Senacie byłem, wybraliśmy fotowoltaikę jako najbardziej przyjazną technologię dla człowieka, ekologiczną, bezobsługową. Dlaczego w ogóle rozpoczęliśmy? Ja współpracuję z dużym zespołem, dużym, no kilka osób od lat, który to zespół ma sporo sukcesów. W sumie działamy pro publico bono. I właśnie przed kilkunastu laty chciałem, no wyszedłem z polityki, chciałem, żebyśmy jako ta grupa ludzi coś fajnego, dużego dla drugiego zrobili. No i parafie, szczególnie wiejskie, często borykające się z problemami finansowymi, z wyludnianiem, z utrzymaniem kościołów, zabytków, były tutaj przez nas wybrane jako środowisko, któremu chcemy pomóc. I rozpoczęliśmy od rozmów z hierarchami, z, z księdzem arcybiskupem Józefem Michalikiem, ówczesnym przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, gdzie mm, staraliśmy się go zaciekawić, zainteresować, przekonać. I udało się.
Ale do, do czego?
Jeździliśmy do projektu budowy instalacji fotowoltaicznych po parafiach, parafialnych instalacji fotowoltaicznych.
Ile ich miało być?
No na początku to nie wiedzieliśmy ile. Na początku chcieliśmy, żeby każda chętna. Zaczęliśmy poszerzać zespół ekspertów o inżynierów, o projektantów, szukać pieniędzy na to, bo umowa była taka, ustna, ale dżentelmeńska, że my przygotujemy za własne środki, za pożyczane pieniądze, zarobione pieniądze, za własne pieniądze, przygotujemy dokumentację, setki tomów. To jest ogromna, tytaniczna praca.
I przygotowaliście ją.
I tak, przygotowaliśmy tę dokumentację.
Za jakie pieniądze? Ile poży- musieliście pożyczyć?
Bardzo duże pieniądze. Same pensje dla kilkunastu, kilkudziesięciu osób w porywach przez te lata to ponad siedem milionów złotych. Same pensje.
Mhm.
Dlatego też y, duże pieniądze, ale nasz projekt był rozumiany, że nawet księża pożyczali, gdy się y, pochylili nad tym, czy przyjazne firmy. Dlatego też y, Trochę czuję wyrzut, że ja prezentując im ten logiczny projekt, przyczyniłem się trochę do, no trochę mocno do ich kłopotów. Więc tak, jesteśmy na etapie, że mamy zrobione setki dokumentacji, tomy dokumentacji. Zgromadziliśmy dzięki pomocy właśnie Kościoła Przemyskiego, Rzeszowskiego, szczególnie księdza dyrektora Artura Jańca, jego zaangażowaniu. Zgromadziliśmy, zachęciliśmy, włączyliśmy w ten projekt, zrobiliśmy dla prawie trzystu parafii kompletne dokumentacje. Wtedy pojawiły się środki R P O. Myśmy przewidywali, że będą środki zewnętrzne i złożyliśmy dwieście siedemdziesiąt sześć wniosków o dofinansowanie. Oczywiście te wnioski też żeśmy opracowali, my, nasz zespół. To jest, to jest naprawdę wysiłek.
Ogromna praca. I co się stało z tymi wnioskami?
No, otrzymaliśmy z y, zarządu, z Urzędu Marszałkowskiego pięćdziesiąt sześć pozytywnych decyzji, czyli dotacji. To jest prawie czterdzieści milionów złotych dotacji. To są dotacje na jedną parafię rzędu osiemdziesiąt procent. Ogromna radość, ruszamy szybko, jest pierwsza wybudowana i skrzynia, poświęcenie, włączenie, radość, sukces. I to był dowód, to jest dowód, że to nie mogło się nie udać.
Mhm.
Proszę zauważyć, że mamy dotację na instalację fotowoltaiczną, osiemdziesięcioprocentową. Reszty ze słońca to nawet firmy budują komercyjnie. I właśnie po Iskrzyni nastąpiła zmiana, zaskoczenie. Kuria Przemyska chciała przejąć to wszystko, chciała nas usunąć. Oczywiście ja, będąc na tym spotkaniu, prosiłem, żeby tego nie robić, bo długi są, bo
Ale podawano jakieś argumenty, czy to tak?
tak, tak, ksiądz Artur Janiec, który prowadził to spotkanie, przekazał mi, że nie życzy sobie Prawo i Sprawiedliwość, ażebym ja kierował takim projektem, ażebym realizował taki projekt, że nie będzie przychylności, dlatego trzeba mnie poświęcić. No i rozpoczęła się blokada tego projektu. Przygody później, przekazanie już nawet za moją zgodą dla Supernatury, to jest podmiotu powołanego przez obie diecezje czterdziestu trzech tych projektów, no ale niestety chyba Kuria Przemyska też nie była zadowolona, że Supernatura to realizuje, bo też ich wyeliminowano różnymi sposobami. Dlatego też ja bardzo y, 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 przeżywam, że zespół mój, grupa ludzi, która włączyła się mocno w to, pożyczając własne pieniądze, często no niewiele zarabiając, pracując po nocach, Że został bardzo skrzywdzony. Tak się...
Czyli czuje się pan oszukany, skrzywdzony, ale przez kogo?
Tak. Ja uważam i wypowiadam to publicznie, że tak jak była wypowiedź księdza dyrektora Jańca, wtedy na tym słynnym, niedobrym spotkaniu, kończącym dobrą współpracę, wieloletnią dobrą współpracę, yy, uważam, że to była, tak jak mówił ksiądz Janiec, decyzja partii, która, no jak wiemy, coraz bardziej się dowiadujemy, zawłaszczała przestrzenie nawet i kościelne, nie tylko w Przemyślu. Dlatego też uważam, że tu jest przyczyna. Myślę, że są teraz wyjaśniane rzeczy, że i teraz będą, ale jak można, jak można bez przymusu tak się zachować? Wiele lat współpracy, wiele lat y, zaangażowania, y, to nie tylko przy projekcie fotowoltaicznym. My jako zespół ludzi od lat dziewięćdziesiątych współpracujemy na różnych przestrzeniach z Kościołem. Budujemy domy pomocy dla Caritasu.
Ale sugeruje pan, że, że to wyłączenie pana z projektu było decyzją polityczną, czyli de facto, czyli de facto powiedzmy sobie szczerze, że no, ktoś zarządzał też publicznymi pieniędzmi i rozdawał je po uznaniu.
Tak. To wiemy, że wychodzą w tej chwili
Czyli pan się, pan się nie podoba władzy, panu, pan nie dostanie pieniędzy.
takie... Pan będzie wyeliminowany. Tak. W każdym razie y, zainteresowali się też tym, tą naszą krzywdą, tym naszym nieszczęściem, bo tak trzeba powiedzieć. Proszę zauważyć, ludzie pożyczali oszczędności, ażeby zrobić coś dla Kościoła, nie? I niby Kościół sam y, ich pozbawił tych oszczędności. To jest nie do zrozumienia, to jest zgorszenie. Ludzie z zespołu, młodzi ludzie naprawdę czują się zgorszeni tym zachowaniem, bo wiedzą od kuchni, jak to było, prawda? Wcześniej ksiądz Artur Janiec przyjeżdżał, zachęcał księży proboszczów kolejnych, prawda? Przyłączcie się, wspaniała sprawa. Jeszcze w y, okresie oddawania skrzyni, prawda? Gloria, wszyscy w zespole, ile grupa ludzi potrafi zmienić, a później ktoś kazał Kościołowi Przemyskiemu zmienić w ogóle decyzję, zabrać to, bo my się nie, podob- nie podobamy PiSowi. Y, uważam, że upartyjnienie, upartyjnienie Kościoła było wielką krzywdą uczynioną przez PiS w poprzednim okresie. Dobrze, że ten okres minął.
Ale to pan mówi nie tylko o upartyjnieniu Kościoła, ale z tego co słyszę, mówi pan też o upartyjnieniu pieniędzy publicznych.
To wiemy o tym, że środowiska decyzyjne, czyli i urzędy, i firmy państwowe, wiemy przecież, no nie jesteśmy dziećmi, całe, cała seria z uczelnią M B A i, i, i w ogóle, no przecież w tej chwili wstydzą się ludzie, że, <laughs> że posiadają te dyplomy, no ale to już ich problem. Na dzisiaj uczyniono krzywdę ludziom, którzy pracowali tutaj, uczyniono krzywdę parafiom, bo zniszczono ten projekt. Wiele parafii jak gdyby nie przyłączy się więcej do żadnych społecznych działań, dlatego że po prostu zniszczono czyjeś nadzieje. To jest wielka krzywda uczyniona. Postaramy się to wyjaśnić do końca. Jest ku temu szansa.
Ale uważacie, że to jest, to jest temat dla prokuratury, czy to jest temat do wyjaśnienia towarzyskiego między panem jako osobą skrzywdzoną, a załóżmy kurią przemyską?
Nie, nie, ja myślę, że odpowiednie organy, organa państwowe będą te rzeczy wyjaśniać i wyjaśnią. Nie takie rzeczy się wyjaśnia w tej chwili. Widzimy, co się dzieje z Orlenem, widzimy, co się dzieje z gazetami, widzimy, co się dzieje z mediami. Dlatego też y, ja nie głosowałem na Platformę, ale wydaje mi się, że gdyby PiS przetrwał, pozamykałby ludzi jeszcze i nas. Za to, cośmy zrobili dobrego dla tych środowisk parafialnych. Za to, że nas okradziono. Nie ma jak gdyby...
Czy tu się szykuje pana zdaniem kolejna afera podkarpacka?
Myślę, że
Bo czterdzieści milionów to nie jest mało.
to raz, ale też nie chodzi tylko o te kwoty, ale jak można zmusić pracowników kurii, księży do takich decyzji? Oni zostali zmuszeni. Przecież nie jest możliwe, ażeby ktoś w czasie jednego dnia zmienił zdanie, wykreślając trzydziestoletnią współpracę. To, to jest niemożliwe bez przymusu. Jest jakiś szantaż zastosowany, że tak kuria przemyska się zachowała i zachowuje.
Mhm. Czyli to można powiedzieć, że to są jakieś metody partyjne, które oddziałują na Kościół?
Służby specjalne, partia. Uważam, że na tym przykładzie naszej krzywdy i naszego programu i zniszczenia go, że takie wpływy były. Takie haniebne wpływy były i mam nadzieję, że się to wyjaśni.
Mhm. Liczy pan na prokuraturę tutaj, czy na jakieś inne jeszcze organa państwowe?
Są różne instytucje państwowe, które wyjaśniają nieprawidłowości. Jest N I K, jest, są y, instytucje, które są ku temu powołane, branżowe, fachowe, tylko trzeba woli. Ja myślę, że wyjaśnienie nastąpi niebawem. Zresztą nawet dzisiaj w tym materiale Onetu jest zapowiedź, że będzie trzeci odcinek, który wyjaśni przyczyny yy, tej klęski.
Czekamy zatem na ten materiał, a moim gościem był Kazimierz Jaworski, senator R P, były,
Tak, dziękuję bardzo.
były członek PiS.
Tak.
Dziękuję serdecznie.